A prezydent Duda jak sobie radzi? Był kiedyś lepszy?
Nie robi wstydu za granicą. Nie robi.
Nie, nie, nie robi.
Nie robi.
Języki zna, tak?
Języki zna.
Czy PiS sobie poradzi z tymi cenami, z podwyżkami?
Chyba tak. No ja na przykład emerytury dostałem teraz po, po ładzie sto siedemdziesiąt parę złotych więcej.
A ta trzyna... Więcej?
Więcej.
A powinna być kolejna emerytura, jak jest trzynastka, czternastka, powinna być piętnastka?
Mm.
Bo teraz te ceny wzrosły, o to mi chodzi.
A oto, no powinny być.
A pięćset plus powinno być podniesione na sześćset, siedemset, bo teraz są te podwyżki.
No jakaś tam może coś tam powinno.
Bo ludzie narzekają, którzy nie wystarcza im teraz.
No.
Mo, mo, młodzi rodzice, no.
Nie, <laughs> młodzi ludzie nie pamiętają tak jak myśmy żyli.
Że, że, nic nie, że nic nie było.
<laughs> Że nic nie było, puste półki i pieniędzy nie było. A chcieć było kupić meble, to trzeba, żona musiała dwa miesiące czekać w kolejce, stać w tym.
To co trzeba było zrobić? A teraz wszystko jest, tak?
Na Furmańsku. Co się chce, to jest, nie?
To dlaczego tak ludzie na, narzekają?
Narzekają. Niech...
A prezydent Duda jak sobie radzi? Był kiedyś lepszy? Jest za granicą, za granicą dobrze nas reprezentuje?
Znaczy się, według tych prezydentów, co były,
Kwaśniewski był lepszy? Czy, te, czy Duda lepszy?
nie no, właśnie, Komorowski nie, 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 nie.
A Komorowski? Czyli Duda, Duda najlepszy, tak?
Znaczy się, no, po mojej tej sympatii, nie? Znaczy się i nawet to rozumiem, nie? Nie robi wstydu za granicą. Nie robi.
Nie, nie, nie robi.
Nie robi.
Języki zna, tak?
Języki zna. Pan, tym ty się interesuje się polityką, także no, wiem coś o tym.
A Morawiecki? Jest pan z niego zadowolony, czy powinien być ktoś inny?
Nie, no jestem zadowolony z Morawieckiego i jest też, zna języki, zna tego. No moja córka na przykład zna języki i to zna parę języków, pracuje. Wie, gdzie pan pracuje?
Gdzie?
Przy Unii.
A, dobrze, nie przeszkadzam, dziękuję.
<laughs>
Lecę, bo już zimno. A czy zauważył pan wzrost cen w sklepach spożywczych rzeczy?
Wzrost spożywczy? No jest wzrost.
Kto ma wpływ na te ceny?
Co ma wpływy? A z jednej strony to ceny co ustalają, no to ceny...
Kto je ustala? Kto, kto je ustala?
No ja nie wiem, kto ustala, ale mi to się...
Producenci, rząd? No nie wiem.
No mi się wydaje, że producenci trochę rządu. No dobra, dziękuję, bo muszę...
Czy jest pan zadowolony z, z rządu? Jak dobrze sobie radzi?
Dobrze, rząd se dobrze radzi.
Był kiedyś lepszy?
Jest, nie, rząd był, mo, może być rząd.
Czy pana przekonali tą trzynastką pięćset plus?
No jeszcze mnie to nie obowiązuje, bo pracuję, <laughs> ale jak się do, doczekam do emerytury, to może tak, no. Bo jeszcze nie jestem na emeryturze ani na rencie, no, no to wie pan.
Rozumiem. A z prezydenta jest pan zadowolony? Andrzeja Dudy na przykład? Premiera?
No, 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 bo
Jest lepiej, lep, jest lepiej niż za Tuska na przykład rządów?
lepszy jest niż za Tuska. Lepszy.
Co, co tu takiego złego zrobił?
To zrobił? Nie dlatego, że poszedł kurwa w układ z Niemcami. Ja nie lubię Niemców, bo moje dziadków, jeden dziadek był w Armii Krajowej, zginął.
Czy nie...
Nienawidzę, nie.
A, ale poszedł w układ według pana?
Poszedł w wesoły układ, bo dzięki właśnie ty.
Po co to zrobił?
Po co to zrobił? A dla swojej korzyści, no panie kochany, no co będziemy się.